Sytuacja Żydów, którzy chcieli króla nad sobą, jest sytuacją ludzi niegodziwych, którzy nie chcą Boga nad sobą mieć. I prorok im mówi, będziecie uciemiężeni. I mówi w czym i w jaki sposób. To jest rodzaj naszych podatków współczesnych. Polak płaci osiemdziesiąt trzy procent swoich dochodów. No ale gdy nie było króla, kto nimi rządził? Przykazania i posłuszeństwo przykazaniom. Niech każdy robi według Bożej woli, a Pan Bóg synchronizuje wielu i będzie między nimi jedność. Bo gdy przychodzi władca ziemski, rządy jego są niedoskonałe, bolesne, kosztowne i nie są rządami służby, lecz panowania. Oni nie chcieli mieć Boga nad sobą, dlatego chcieli mieć króla jako inne narody. Szukali chwały ziemskiej, własnego wywyższenia. Jeśli dziś na problemy, na przykład ojczyźniane nasze, ktoś szuka rozwiązania, to nie znajdzie go przez zmianę rządu, konstytucji, lepszą gospodarkę, zwycięską wojnę, cuda z nieba i cokolwiek.